Jeden z moich subskrybentów napisał: Marcin, jesień jest szara i bura. Możesz dać więcej kolorów w stylizacjach? Mogę. I nie, to nie będą żółte spodnie. Na wszystko jest czas i miejsce. Jesień to nie nuda. To tony oliwki, zgaszona pomarańcz i głębokie brązy. Sekret? Nasycenie koloru, materiał i faktura. Już zaraz zamszowe kurtki i buty, tweedowa marynarka i spodnie, a także wełna merino zaczną grać pierwsze skrzypce. A ja nie mogę się tego doczekać. Szczególnie, że znajduję dla Was linki do takich fajnych rzeczy. Uwielbiam lato, ale nie oszukujmy się, to jesienią styl ma ten prawdziwy męski charakter i pazur. Tak, lato to najprostsza pora roku, by wyglądać dobrze, ale spokojnie, z moją pomocą polubisz jesień jak nigdy dotąd. Już za chwilę dostaniesz ode mnie wiedzowe rolki, filmy i jesiennego e-booka, który premierę ma dziewiątego września. Uwierz mi, tej jesieni polubisz chłód, kolory i klimat jak nigdy wcześniej.